Czy wiesz, że ZUS wprowadził nową formę emerytury specjalnej? Jeśli należysz do roczników 1949–1969, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Przez lata system emerytalny w Polsce ulegał zmianom, ale teraz nadszedł moment, który może zmienić Twoje życie na lepsze. ZUS ogłosił nowe zasady, które mogą pozwolić Ci na otrzymanie wyższej emerytury niż dotychczas. Co ważne, warunki, które muszą spełnić osoby z roczników 1949–1969, są bardzo precyzyjnie określone. To nie jest coś, co zdarza się codziennie. Emerytura specjalna może zapewnić Ci stabilność finansową, której nie udało się osiągnąć w tradycyjnym systemie. Ale jak to działa? Co trzeba zrobić, aby się zakwalifikować? Kiedy możemy spodziewać się wypłat? Wszystkie odpowiedzi znajdziesz w tym filmie. Warto zaznaczyć, że ta opcja dotyczy tylko wybranych osób z tego okresu, a warunki, które muszą spełnić, są niezwykle ważne. Może się okazać, że nie wszyscy będą w stanie skorzystać z tej wyjątkowej szansy. Dlatego tak istotne jest, abyś dowiedział się jak najszybciej, czy jesteś jednym z tych szczęśliwców, którzy mogą liczyć na specjalne świadczenie od ZUS. Nie czekaj i nie daj się zaskoczyć. Jeśli chcesz wiedzieć, czy spełniasz wymagania, jakie korzyści niesie ze sobą emerytura specjalna i jak to może wpłynąć na Twoje finanse, obejrzyj cały film. Pamiętaj, aby polubić ten film, jeśli uznasz, że te informacje są przydatne. Dzięki Twojemu wsparciu będziemy mogli tworzyć jeszcze więcej takich filmów, które pomogą Ci w codziennym życiu. Witajcie! Jeśli dotarliście aż tutaj, to znaczy, że temat emerytur specjalnych w Polsce wprowadzonych przez ZUS bardzo Was interesuje. To wcale nie dziwi, taka zmiana w systemie emerytalnym to powód do zainteresowania, zwłaszcza dla osób urodzonych w latach 1949–1969. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co dokładnie oznacza wprowadzenie TZU emerytur specjalnych przez ZUS, jakie warunki trzeba spełnić, aby móc je otrzymać oraz jakie korzyści mogą wynikać z tej decyzji. ZUS, jak dobrze wiemy, od lat pełni kluczową rolę w polskim systemie zabezpieczenia społecznego. To właśnie on wypłaca emerytury, rentę, zasiłki chorobowe, a także inne świadczenia. Jednak podobnie jak w wielu innych krajach, nasz system emerytalny przechodzi przez zmiany, a każda z nich ma swoje konsekwencje dla osób, które oczekują na wsparcie finansowe na starość. Wprowadzenie emerytur specjalnych to jeden z najnowszych kroków w tej reformie. Co to dokładnie oznacza? Dla osób z roczników 1949–1969 to bardzo dobra wiadomość. ZUS wprowadza specjalny rodzaj świadczenia, który pozwala na uzyskanie wyższej emerytury niż ta, którą dotychczas otrzymywały osoby spełniające standardowe wymagania. Takie rozwiązanie nie jest czymś, co zdarza się co dzień, a zatem warto dowiedzieć się, jak można z tego skorzystać. Kto zatem jest uprawniony do tego, by wziąć udział w tym programie?
Emerytura specjalna ma na celu poprawienie sytuacji osób, które mogłyby nie mieć wystarczająco wysokich składek lub lat pracy, aby otrzymać satysfakcjonującą emeryturę w ramach tradycyjnego systemu. Przez długie lata rządzący w Polsce zajmowali się dostosowywaniem systemu do zmieniającej się rzeczywistości gospodarczej i demograficznej. Zmniejszenie liczby osób w wieku produkcyjnym, starzejące się społeczeństwo, a także wydatki na system emerytalny – to wszystko wpływało na konieczność wprowadzania różnych innowacji. Jednakże reforma ZUS-u nie dotyczy wszystkich, lecz jedynie osób, które urodziły się pomiędzy 1949 a 1969 rokiem. Dla tych osób wprowadzenie emerytur specjalnych stanowi dużą szansę. Dlaczego? Dlatego, że wiele osób z tego okresu mogło przez całe życie borykać się z problemem niewystarczających składek, które wpłynęły na wysokość ich emerytury. Emerytura specjalna ma więc na celu wyrównanie szans. Ale jak to wygląda w praktyce? Aby móc skorzystać z tej nowej formy wsparcia finansowego, trzeba spełnić jeden warunek, który dotyczy osób urodzonych w latach 1949–1969. Chociaż może się to wydawać prostą sprawą, warto zrozumieć, że warunki te są dokładnie określone przez ZUS. Zatem, jeżeli spełniasz te wymagania, masz szansę na wyższe świadczenie. Ale jakie to wymagania? Co trzeba zrobić, by móc skorzystać z tej szansy? Pierwszym krokiem jest zrozumienie, w jaki sposób ZUS określa uprawnienia do emerytury specjalnej. Okazuje się, że ZUS bierze pod uwagę kilka kluczowych aspektów. Przede wszystkim liczy się długość okresu pracy, a także to, czy przez cały czas wprowadzane były odpowiednie składki na ubezpieczenie emerytalne. Oczywiście w systemie emerytalnym ZUS kluczową rolę odgrywają składki, które każdy obywatel ma obowiązek opłacać. Im wyższe składki, tym wyższa emerytura, ale co w przypadku osób, które miały przerwy w opłacaniu składek lub ich wysokość była zbyt niska? ZUS zdaje sobie sprawę, że życie nie zawsze układa się tak, jakbyśmy tego chcieli i dlatego wprowadza mechanizmy, które mają na celu naprawienie sytuacji osób, które w wyniku różnych okoliczności nie mogły w pełni uczestniczyć w systemie składkowym. Emerytura specjalna jest jednym z takich rozwiązań. W skrócie chodzi o to, by osoby, które mimo wszystko pracowały przez całe życie, miały szansę na godne wsparcie emerytalne, niezależnie od tego, czy mogły przez lata odkładać wystarczające składki. Takie podejście pozwala na uniknięcie sytuacji, w której osoby starsze, które przepracowały całe życie, miałyby żyć w ubóstwie. Wprowadzenie emerytury specjalnej to krok w stronę zwiększenia sprawiedliwości społecznej, w której każda osoba, niezależnie od historii zawodowej, ma szansę na godne życie na emeryturze. Ale jak złożyć wniosek o emeryturę specjalną? ZUS ułatwia ten proces, a osoby, które spełniają warunki, powinny zgłosić się do najbliższego oddziału ZUS, by rozpocząć procedurę. Co ważne, ZUS pomoże Ci w całym procesie, a Twoje dane będą starannie sprawdzone, by upewnić się, że rzeczywiście spełniasz wymagania.
Należy pamiętać, że cała procedura jest dość przejrzysta, ale wiąże się z koniecznością dostarczenia odpowiednich dokumentów, które potwierdzą Twoje dotychczasowe zatrudnienie oraz wysokość opłacanych składek. Nie zapominajmy, że emerytura specjalna nie jest tylko dla osób, które przez całe życie miały problemy z opłacaniem składek. ZUS również zwraca uwagę na inne czynniki, takie jak czas, który dany obywatel spędził na rynku pracy. Czasem może się zdarzyć, że ktoś był zmuszony do przerwania kariery zawodowej z powodu choroby, wychowywania dzieci lub innych życiowych trudności. W takim przypadku ZUS uwzględni te okoliczności i jeśli warunki spełnione, przyzna emeryturę specjalną. Po złożeniu odpowiednich dokumentów i załatwieniu formalności ZUS podejmie decyzję o przyznaniu emerytury. I tutaj pojawia się bardzo ważna kwestia – wysokość takiej emerytury. Oczywiście nie możemy spodziewać się, że każda osoba dostanie tę samą kwotę. Wysokość emerytury specjalnej zależy od wielu czynników, takich jak wysokość składek, długość pracy zawodowej oraz innych okoliczności, które miały wpływ na życie danej osoby. Jednak z całą pewnością emerytura specjalna to lepsza opcja niż tradycyjna emerytura, którą można by uzyskać, gdyby nie spełniało się wszystkich wymaganych warunków. Takie zmiany w systemie emerytalnym to szansa dla osób, które z różnych powodów nie mogły w pełni skorzystać z tradycyjnego systemu ZUS, ale mimo to przez lata ciężko pracowały. Podsumowując, ZUS wprowadza emerytury specjalne, które są szansą dla osób urodzonych w latach 1949–1969. To forma wsparcia, która pozwala na uzyskanie wyższego świadczenia niż tradycyjna emerytura, pod warunkiem spełnienia określonych wymagań. Jeżeli jesteś w tej grupie wiekowej i chcesz dowiedzieć się, jak złożyć wniosek, jakie dokumenty są potrzebne oraz na jaką kwotę możesz liczyć, skontaktuj się z ZUS, który pomoże Ci przejść przez cały proces. To zmiana, która może poprawić sytuację finansową wielu osób na starość. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, nie zapomnij polubić go i zostawić komentarza. Daj nam znać, jakie są Twoje doświadczenia z systemem emerytalnym lub czy masz jakiekolwiek pytania dotyczące tej reformy. Polubienie filmu pomoże nam dotrzeć do większej liczby osób, które również mogą skorzystać z tych ważnych informacji. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.